Witam Państwa po przerwie. Oglądacie w dalszym ciągu program Galaktyka Pomerania. Gościem w naszym studiu w chwili obecnej jest Violetta Kozłowska. Witam serdecznie.
Witam bardzo serdecznie, jak zawsze.
Szefowa kompleksu kinowego Multikino.
Kierownik.
Kierownik, <laughs> dobrze. Porozmawiamy dzisiaj o trzech tenorach. Zacznijmy od tego.
Luciano Pavarotti, Placido Domingo, José Carreras. Trzech tenorów. Myślę, że jak Państwo słyszą właśnie ten zwrot trzech tenorów, to to są dla osób, które się sztuką typu opery nie interesują. Każdy z Państwa przynajmniej to nazwisko słyszał, przynajmniej jedno znane, a to nieprzypadkowo, ponieważ genialni śpiewacy.
Zna nazwisko, oczywiście. Mhm.
Niestety jednego już wśród nas nie ma, Luciano Pavarotti. Stąd, proszę Państwa, mamy niesamowitą przyjemność przedstawienia Państwu 22 października o godzinie 18 przedstawienia, które miało miejsce dawno, dawno temu, bo w 90 roku w Rzymie, w termach Caracalli, gdzie właśnie tych trzech tenorów w okresie największej swojej świetności głosów, możliwości muzycznych przedstawiło, nagrało niesamowity koncert, który tak naprawdę był początkiem koncertów plenerowych, jakichkolwiek, które się odbywają teraz w świecie. Oni przedstawili jako pierwsi właśnie największe arie operowe z operetek, a także z też piosenek takich popowych. Przedstawili to w sposób niesamowity i naprawdę piękny. Stali się wzorcem dla innych. Teraz też
Tak, taka muzyka dzięki temu stała się bardziej przystępna dla szerszej widowni, prawda?
Dokładnie, proszę Państwa, to był fenomen, bo pierwszy raz coś takiego miało miejsce i w samym Rzymie to było 6 tysięcy osób, które w tym uczestniczyło w ramach widowni, a przed telewizorami było 800 milionów ludzi. To jest niewiarygodny koncert, który był powtarzany, no to jest 1990 rok, no mamy troszeczkę lat minęło, on jest powtarzany co jakiś czas, zawsze cieszy się ogromną popularnością. My pierwszy raz będziemy go puszczali u nas w kinie, ponieważ, i tu było dla nas zaskoczenie, przyszli do nas widzowie właśnie, którzy do nas przychodzą w ramach oper i mówią, no pani Violetko, mamy to, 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 a gdzie ten koncert trzech tenorów? I my, no dobrze, no to będzie. No i jest. No i proszę Państwa, no zapowiada się niesamowite widowisko, ponieważ biorąc pod uwagę frekwencję i zainteresowanie, to naprawdę wielu ze Szczecinian się do nas właśnie wybiera na ten koncert.
Ja pamiętam, że pamiętam ten koncert z 1990 roku i to rzeczywiście był taki przełom, także dla popkultury, prawda? Ponieważ ta opera wyszła do mas.
Wyszła do mas.
I okazało się, że takie koncerty plenerowe bardzo dobrze się ogląda, że one są łatwe i przyjemne. Oczywiście repertuar też jest tak dobierany, żeby nie był jakiś ciężki, tylko żeby też ten, kto od czasu do czasu ma kontakt z muzyką operową, też dobrze w tym się czuł. I nagle wszyscy się zorientowali, że to jest coś naprawdę fajnego, miło się właśnie spędza czas, że bardzo dobrze się to odbiera, więc może też inne koncerty można. I tak się zaczęło. Ja tu mówiłam w zeszłym tygodniu na przykład o Metallice, która była i tak naprawdę to, że teraz Metallica jest w ramach takich koncertów albo inne koncerty, które my przedstawiamy, to ktoś kiedyś zrobił to po raz pierwszy i to właśnie było tych trzech tenorów.
I to właśnie tych trzech tenorów, dokładnie tak, ja się z tym zgodzę.
Tak, to dzięki nim mamy teraz takie koncerty.
Porozmawiajmy też, dziękuję pięknie za przedstawienie tej nocy trzech tenorów, natomiast maraton Noc Grozy.
No tak, listopad zaraz, a więc mamy okres jesienny, bo tu jeszcze październik i ja nie wiem, na czym to polega, bo ja fanką horrorów nie jestem, ale ja jestem w tej mniejszości, bo generalnie ludzie lubią się bać i w tym okresie zawsze mamy co roku tradycyjnie maraton horrorów, zawsze w ostatni weekend października i tym razem tak samo się odbędzie, 25 października jest Noc Horrorów. Będziemy Państwu przedstawiali cztery filmy. To jest Mama, Obecność, Martwe Zło i World War Z. No i teraz, proszę Państwa, dla fanów gatunku to nie lada gratka. Jest czym się bać. Martwe Zło generalnie podobno rewelacyjne. Ja wiem, że nie powinnam tych rzeczy mówić, ale ja się horrorów boję i dlatego ich nie oglądam. Więc nie wypowiadam się o treści filmów, ponieważ no, mi się one potem śnią, więc ja nie jestem dobrym przykładem jako fanki horrorów. Ale wszyscy, którzy zobaczyli w ramach zestawienia, jakie filmy będą grane, mówią, jest dobrze. To jest dobry, horrorowy maraton, także można potem się bać, czy to z kimś na sali kinowej, czy to potem wracając już nad ranem do domu, tam nie wiem.
Czyli są ci, co przychodzą, wytrzymują te cztery filmy pełne napięcia.
Znaczy oni, tak, oni wytrzymują i generalnie świetnie się przy tym bawią, że tak powiem, no
Może z horroru na horror jest coraz lepiej, bo już tak się oswajamy z tym strachem.
ja nie wiem, ja tak w ramach żartu powiem, ja pierwszy raz, proszę Państwa, od 10 lat poszłam na horror dla przyjemności mojego kolegi, który strasznie chciał mnie wyciągnąć, kolegi z pracy, który uwielbia horrory.
Ja też bym nie próbowała.
I proszę mi uwierzyć, wiem, że na 10 lat mam spokój. Drugi raz nie pójdę, a podobno horror wcale nie był taki straszny. Także no mówię, ci, którzy lubią ten gatunek, na pewno będą usatysfakcjonowani, będą się dobrze bawić, bo jest to ten okres, kiedy naprawdę wszyscy horrory bardzo lubią i chcą je oglądać. Zbliża się właśnie Halloween, także pora odpowiednia, noce coraz dłuższe, dzień coraz krótszy, ciemno kiedy trzeba, także myślę, że horrory jak najbardziej się sprawdzą.
Pora odpowiednia ku temu.
A maraton z obcym?
A maraton z obcym to też taka niespodzianka, bo to też taki, mówię, okres teraz się nam tu wszyściutko zbliża.
Też tak groźnie brzmi.
Swego czasu mieliśmy festiwal horrorów, który trwał u nas 4 albo 3 dni w zależności i to była po prostu naprawdę, proszę Państwa, piekielna sprawa, która się odbywała w kinie, bo tam było tych horrorów bardzo, bardzo dużo. Ale to tak stwierdziliśmy, że żeby dać Państwu odpocząć, to tak sukcesywnie, tak już nie przesadzajmy. Ale mamy taką fajną niespodziankę, która będzie miała miejsce w nocy z 31 października na 1 listopada. Czyli mamy mini maraton z obcym. Co ważne, jest to 31 października i to jest czwartek. Maratony zawsze są w piątek, ale z racji tego, że pierwszy jest w piątek, jest dniem wolnym, także można przyjść na noc do kina.
Mhm. Jest piątek, tak?
I będzie to mini maraton właśnie z obcym i zostaną przedstawione dwa filmy. Będzie to Obcy ósmy pasażer Nostromo, czyli klasyk gatunku, i Obcy decydujące starcie. Myślę, że każdy, kto się w tych filmach lubuje, wie, o co chodzi. Ja oglądałam, to dziwne, ale oglądałam te filmy, tak. Co jest fajne, to obydwa te filmy są po rekonstrukcji cyfrowej, a tego jeszcze nie było.
Mhm.
Dodatkowo są to wersje reżyserskie. Także w Polsce nie było jeszcze emitowanych, czy to w kinie, czy w telewizji, tych wersji reżyserskich. My tutaj będziemy to właśnie jako pierwsi przedstawiali, właśnie kopię też po remasteringu cyfrowym, także myślę, że Państwu bardzo to się spodoba, biorąc pod uwagę rodzaj filmów, więc też opcja jakości cyfrowej na pewno ma tutaj dużo do powiedzenia. Ridley Scott, potem James Cameron jako reżyserzy, więc nazwisk tutaj nie trzeba właśnie przedstawiać.
Nazwiska tak, same mówią za siebie.
Co jest fajne w tym, to jak wszyscy mówią, rzadko się zdarza, żeby kolejna część jakiegoś filmu była od pierwszej.
Była lepsza od pierwszej.
I tutaj zdania są podzielone, bo jedni mówią, że Obcy decydujące starcie w porównaniu z Obcym pasażerem Nostromo, ósmym pasażerem Nostromo jest tak samo dobry, inni mówią, że jest lepszy. Więc jeżeli jest taka rekomendacja, to naprawdę dwa filmy są dobre.
Mhm.
Więc my zapraszamy bardzo serdecznie i ewidentnie październik jest miesiącem w kinie, gdzie należy się bać, a ci, którzy chcą w jakiś sposób tak łagodniej przejść, to zapraszamy na Trzech Tenorów, powiem tak.
Zapraszamy na Trzech Tenorów już 22.
22 o godzinie 18, Noc Grozy 25 o godzinie 22 i maraton, mini maraton z obcym 31 października też o godzinie 22.
Dziękuję pięknie. Dziękuję.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję serdecznie. Było jak zwykle miło gościć Cię w studio.
I jak zwykle miło było tutaj być u Państwa.
Dziękuję serdecznie. Gościem w naszym studiu była Violetta Kozłowska, kierownik kompleksu kinowego Multikino. Zapraszam Państwa na krótką przerwę. Tuż po niej widzimy się z nowym gościem. Do zobaczenia.